Barok. Najważniejsze informacje. Oczywiście zaczniemy od tego, w jakich latach ten barok w ogóle istniał, był na świecie. I tu jest problem, ponieważ bardzo ciężko, jak to najczęściej bywa, określić takie ramy czasowe baroku. Jeśli chodzi o Włochy, to początek baroku to druga połowa szesnastego wieku do połowy wieku siedemnastego. Europa, koniec wieku szesnastego, schyłek wieku siedemnastego, pierwsza połowa wieku osiemnastego. Polska, pierwsze początki to koniec szesnastego wieku, ale taki prawdziwy początek to lata trzydzieste dziewiętnastego, przepraszam, siedemnastego wieku i trwał aż do lat trzydziestych, czterdziestych osiemnastego wieku. Nazwa pochodzi od włoskiego barocco, czyli dziwność, nietypowość, albo od portugalskiego barocco, czyli perła o nieregularnym kształcie. Choć niektórzy twierdzą, że po prostu to słowo wywodzi się z takiego języka potocznego i oznaczało dziwność. Ponieważ barok, to czym się charakteryzował, jak wyglądał, co pokazywał dla wielu po tych wcześniejszych epokach, no był czymś dziwnym, czymś mocno odbiegającym, mocno różniącym się od tego, co było wcześniej. Takami, takimi cechami charakterystycznymi było stosowanie efektów mających na celu dawanie wrażenia nieskończoności. Na przykład jeśli chodzi o malarstwo, to linie biegnące poza horyzont, freski na sklepieniach pokazujące niebo, dynamizm, próba odwzorowania ruchu. Te wszystkie dzieła, czy to chodzi o rzeźby, czy to chodzi o malarstwo, o sztukę, miały charakteryzować się dynamizmem, takim pokazaniem, że to wszystko jest dynamiczne, to wszystko jak w rzeczywistości się rusza. Bogactwo, skłonność do przesady, przepych, kapanie aż takim bogactwem. Ten barok dla wielu właśnie mocno różnił się, no dla wszystkich mocno różnił się od wcześniejszych, można powiedzieć, sztuki, malarstwa, architektury, tym, że był bardzo bogaty, bardzo pyszny, bardzo kapiący takim przepychem. Po okresach, kiedy to asceza, takie prostota była czymś najważniejszym na porządku dziennym. A tu nagle wchodzi barok i nagle wszystko kapie złotem, ornamentami, dynamiką. To mocno się wyróżniało. Do tego dobre oświetlenie i łączenie różnych styli w jedno. To nie było już uporządkowane, proste, spokojne przedstawienie świata, czy to w sztuce, czy w architekturze, tylko coś bardzo dynamicznego, mocno zmieniającego się, stawiającego na całkiem inne środki przekazu. To był okres całkiem inny niż renesans. Tu już nie było skromnie, prosto, Liczył się efekt, rozmach, przepych, olbrzymia ilość ozdób. To miało budzić zdumienie, podziw, miało robić po prostu wrażenie. Dotyczyło to kościołów, nagrobków, budowli, budynków takich nawet normalnych, ale mocno to też odczuły pałace, rezydencje. Miały być one zbudowane w ten sposób, żeby robiły wrażenie jak najbogatszych, robiących wrażenie. Tak samo właśnie wspomniane kościoły, czy też nagrobki, czy nawet zwykłe domy. To miało wszystkim pokazywać bogactwo i przepych. To już nie było prostota, to już nie były proste metody, to już miało robić wrażenie. I oczywiście ten przepych, dynamizm, bogactwo to nie tylko architektura. To też malarstwo, jak wspomniałem, to też sztuka, rzeźby, muzyka, a nawet spojrzenie na społeczeństwo. Styl opierał się na ignacjańskiej zasadzie applicatio sensum, czyli wykorzystanie ludzkiej zmysłowości i erotyki do pokazania treści religijnych. Były dwa główne nurty myślowe. Empiryzm, czyli poznawanie świata dzięki zmysłom i doświadczeniu, i racjonalizm, czyli że mądrość uzyskujemy tylko dzięki rozumowi. Barok to czas zmian i innego spojrzenia na świat, ludzi, dużo przeciwieństw. W literaturze poezja libertyńska, czyli nurt światowych rozkoszy. Druga strona to poezja ascetyczna, mistyczna, religijna. Mentalność społeczna, takie poczucie przemijalności, kruchości naszego istnienia i chęć cieszenia się tym, co mamy tu i teraz. I chociaż ten okres baroku nie był może tak długi, to bardzo mocno wpłynął na postrzeganie świata, na postrzeganie sztuki, na postrzeganie architektury, że może ona być wyrazem nie tylko religijności, nie tylko musi być ascetyczna, spokojna, zrównoważona, ale możemy też w tej sztuce, w architekturze pokazać, że cieszymy się dniem obecnym, tym byciem tu, choć ten czas tutaj jest przemijalny, kruchy, niestabilny, to należy pokazywać, jak fajnie, jak bogato jest teraz. Ten barok naprawdę był czymś przełomowym i szokującym, dziwnym dla wszystkich, którzy się z nim spotykali, którzy byli przyzwyczajeni do czegoś prostego, zwykłego, normalnego. A tu nagle wchodzi ciach, coś dynamicznego, kapiącego od bogactwa, mającego robić wrażenie. I oczywiście barok też mocno różnił się w sobie. Wystarczy spojrzeć na ten, na to poezję, czy to libertyńską, czy ascetyczną, ale i tak należy wspomnieć, że ten barok był bardzo, bardzo ciekawy. I fajnie, że był, bo naprawdę dużo zmienił. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.